Sprawdźmy prognozę pogody przed kolejnym weekendem. Czy warto jechać na ryby? Najpierw poziom wody w rzece. Pogodynka Warszawa. Idzie wielka fala. W niedzielę o metr wzrośnie poziom wody, a ciśnienie? Ciśnienie jest na meteo. Nie tutaj. Meteo, Warszawa. Gorąco. Nawet trzydzieści stopni, a ciśnienie ustabilizowane. No to wystarczający powód, żeby skoczyć na ryby. Cześć! Chciałbym kiedyś znakomicie łowić ryby. Po to powstał ten kanał, który ma mnie do tego zdopingować. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i komentarze. Zakupy zrobiłem w sklepie Fishing Store. Polecam, bardzo intuicyjna obsługa. To jest jakiś prezencik. I co kupiłem? Uzupełniłem sieki, bo, bo ich porwałem trochę. Woblery, których w maju najczęściej w sklepach wędkarskich brakuje. Tak są kupowane. I uzupełniłem pudełko o woblery, na które no niestety będę musiał połowić, bo co chwilę słyszę, że jak chcę łowić grube bolenie, to powinienem szukać ich głęboko. No wiadomo, że takim woblerkiem yy, nie da się obłowić głębokiej wody, ale są, są inne, które do tego celu służą. Yy, Rapid od Bielika. Taki, taki. Albo wobler Fanatic Hunter, tudzież Spinmat Impuls. Woblery trafią do pudełka, w którym są już e, na przykład gumki Delalande, które bardzo lubię. Są z woblerów fabrycznych, z woblerów dostępnych, znanych są oczywiście gloki, które bardzo dobrze mi się łowi, szczególnie z nurtem.
Są hermesy, są, przepraszam, Salmo Trile. Tu chyba niewymienione kotwiczki. Niedobrze. I są inne ciekawe woblery. Bezsterowce łomżyńskie. Spirit, też Huntera. Tudzież jakieś inne wynalazki kupione gdzieś przez, przez ostatnie lata. Takie. Nie wiem, co to jest za wobler, przepraszam producenta, ale prof. Takie. Wobi. Każdy z nich zupełnie inaczej pracuje, warto je zmieniać w trakcie łowienia. Nigdy nie wiadomo, co, co boleniowi przypasuje. No i jest też na przykład blaszka, którą też czasami rzucam. I jest przynęta, na którą bardzo chciałbym kiedyś złowić bolenia, jeszcze mi się nie udało. Jest to najprostsza przynęta, jaką widziałem, czyli, czyli taka. To do zobaczenia nad wodą.